Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Jeszcze raz.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Wczoraj śpiewaliśmy dla Was piosenkę o palmie wielkanocnej, a dzisiaj w naszym przedszkolu odwiedził nas mały żółty kurczaczek, który teraz sobie śpi, ale za chwilę będzie śpiewał z nami piosenkę, której się wszyscy nauczymy. Żółty kurczaczek, raz, dwa, trzy, wyszedł na spacer, raz, dwa, trzy, biegał po łące, raz, dwa, trzy, spotkał zające, raz, dwa, trzy. Kurczaczek ćwierka, ćwir, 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 zajączek skacze, kic, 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 wiosny szukają, raz, dwa, trzy, w wazie zrywają, raz, dwa, trzy. A na stoliczku raz, dwa, trzy, jajka w koszyczku, raz, dwa, trzy, za pasem święta, raz, dwa, trzy, wiosna jest piękna, raz, dwa, trzy. Świeci słoneczko, raz, dwa, trzy, błyszczy jajeczko, raz, dwa, trzy, piękna pisanka, raz, dwa, trzy, jak malowanka, raz, dwa, trzy. Zapraszamy Was teraz do wspólnej nauki.
Żółty kurczaczek. Powtarzamy.
Żółty kurczaczek.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Wyszedł na spacer.
Wyszedł na spacer.
Raz, dwa, trzy. Biegał po łące.
Biegał po łące.
Raz, dwa, trzy. Spotkał zające.
Spotkał zające. Raz, dwa, trzy.
Druga zwrotka. Kurczaczek ćwierka.
Kurczaczek ćwierka.
Raz, dwa, trzy. Zajączek skacze. Zajączek skacze. Raz, dwa, trzy. Wiosny szukają.
Wiosny szukają.
Raz, dwa, trzy. Bazie zrywają.
Bazie zrywają. Raz, dwa, trzy.
Tutaj możemy jeszcze zmienić. Zajączek skacze, kic, kic, kic. Powtórzmy jeszcze raz. Zajączek skacze, kic, kic, kic. A kurczaczek ćwierka. Kurczaczek ćwierka, ćwir, ćwir, ćwir. Tak będzie lepiej. I następna zwrotka. A na stoliczku, a,
A na stoliczku,
raz, dwa, trzy, jajka w koszyczku.
Jajka w koszyczku, raz, dwa, trzy.
Za pasem święta,
Za pasem święta,
raz, dwa, trzy, wiosna jest piękna.
Wiosna jest piękna,
raz, dwa, trzy. I ostatnia zwrotka. Świeci słoneczko,
świeci słoneczko, raz, dwa, trzy.
Błyszczy jajeczko, raz, dwa, trzy. Piękna pisanka,
piękna pisanka,
raz, dwa, trzy. Jak malowanka, raz, dwa, trzy. Myślę, że słowa y, przypadły Wam do gustu. I teraz razem zaśpiewamy sobie całą piosenkę o pięknym, żółtym kurczaczku.
Żółty kurczaczek, raz, dwa, trzy, wyszedł na spacer.
Raz, dwa, trzy. Biegał po łące, raz, dwa, trzy. Spotkał zające, raz, dwa, trzy. Kurczaczek ćwierka, ćwir, ćwir, ćwir. Zajączek skacze, kic, kic, kic. Wiosny szukają, raz, dwa, trzy. Bazie zrywają, raz, dwa, trzy. A na stoliczku raz, dwa, trzy. Jajka w koszyczku, raz, dwa, trzy. Zapasem święta, raz, dwa, trzy. Wiosna jest piękna, raz, dwa, trzy. Świeci słoneczko, raz, dwa, trzy. Błyszczy jajeczko, raz, dwa, trzy. Piękna pisanka, raz, dwa, trzy. Jak malowanka, raz, dwa, trzy.
Na dzisiejszych zajęciach poznaliście kolejną piosenkę, która wprowadziła nas w klimat zbliżających się świąt Wielkiej Nocy. Podpowiedziała nam, z czym jeszcze mogą kojarzyć nam się te święta. Poznaliśmy kurczaczka, poznaliśmy zajączka, palmę wielkanocną oraz pisanki w koszyczku. Moi drodzy, przed nami weekend i kolejne zadanie domowe. Proszę nauczyć się tej piosenki z pokazywaniem. Pozdrawiamy Was wszystkich bardzo serdecznie.
Do
Widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia.
Razem z nami.
Do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia.